Witajcie w takich dość niezwykłych, bo hotelowych warunkach. Ci, którzy znają mnie trochę lepiej, wiedzą, że teraz najbliższy rok mieszkam i pracuję z Azji. Są takie warunki. W dzisiejszym nagraniu chciałem z wami porozmawiać odnośnie sześciu czasów, czyli wszystkich czasów perfect. Są one, myślę, tak z gramatyki, tej takiej wcześniejszej gramatyki, takimi dość trudniejszymi zagadnieniami. Mało osób je rozumie, zwłaszcza na tym takim wcześniejszym etapie edukacji, tak do poziomu gdzieś B1, dopiero przy B2 się zaczyna to rozumieć. Jeśli chodzi o jakby trudność też tego, albo dla kogo to jest, to myślę, że część z tego jest jeszcze pod egzamin ósmoklasisty, natomiast reszta jest bardziej pod konkurs kuratoryjny albo pod maturę. No i już bez większego wstępu przejdźmy sobie do tego. I teraz może zanim jeszcze przejdziemy do tego, jak te czasy są gramatycznie zbudowane, chciałbym Wam na osi czasu pokazać, jakich one sytuacji dotyczą. No i tutaj stworzyłem Wam takiego rybaka, który zarzuca sobie wędkę. I jak widzicie w tej pierwszej sytuacji, w tym pierwszym ustawieniu, to jest wędka, która wypada sobie w teraźniejszości, no ale zaczyna się gdzieś w przeszłości. Ze względu na to, że ona się kończy w teraźniejszości, no to ta pierwsza, nazwijmy to ekranizacja, odpowiada czasowi present perfect. I teraz może być simple albo continuous. Continuous jest dla sytuacji, w których nacisk pada na aktywność, podczas gdy simple jest w sytuacjach, w których nacisk jest na stan. O co w tym chodzi, to zobaczycie za chwilę. Trzymając się tego samego, jeśli on zostanie ustawiony w teraźniejszości i rzuca tą wędkę gdzieś w przyszłość, no to to będzie czas future, perfect, i albo znowu simple, albo continuous, a tak samo jeśli on stanie za przeszłości, czyli w jakiejś tam sytuacji wcześniejszej niż ta przeszła, a wędka wypadnie sobie w przyszłości, no to będzie to w takiej sytuacji czas past perfect, simple albo continuous. Należy jednak pamiętać, że takie rozumienie tych czasów, takie jak sobie załóżmy zrozumiecie, o co chodzi w tej pierwszej konfiguracji, to tego samego trzeba się trzymać w tej drugiej i w tej trzeciej. Łącznie te trzy ustawienia odpowiadają sześciu czasom. No i jak te czasy wyglądają na przykładach, to sobie właśnie teraz do tego przejdziemy. No i omówiliśmy sobie, jak to na osi czasu wygląda, więc teraz się zastanówmy nad tym, jak te czasy są zbudowane gramatycznie. Jeśli spojrzycie na nie wszystkie, to widzicie, możecie zaobserwować wiele podobieństw. To, co jest podobnego, to tak, trzecia forma czasownika, chyba że continuous, wtedy mamy tą trzecią formę tutaj i ing, tak jest zawsze dla tych czasów, prawda? Mamy formę czasownika być i gerund, czyli tą formę czasownika z ing. Mamy have, zawsze w jakiejś formie się przewija.
Tutaj dla past perfect mamy had. Tutaj mamy dla wszystkich czasów future zawsze dodajemy will. I teraz tak, czyli tutaj mamy I have visited. Ten czasownik have jest czasownikiem posiłkowym. Co to znaczy? Że gdybyśmy mieli przetłumaczyć to zdanie na przykład na język polski, to to have samo w sobie nie ma żadnego znaczenia. Nie tłumaczy się go jako, że posiadam. Natomiast to jest taka informacja dla tej osoby, z którą rozmawiamy, że jak należy tą czynność umiejscowić właśnie na tej osi czasu. Czyli jeśli użyjemy I have visited, to mamy na myśli, że od jakiegoś momentu kiedyś w przeszłości do teraźniejszości. Że ta czynność jeszcze może się zmienić, że nie, to odwiedzanie Paryża nie zostało przez nas zakończone, może być czwarty raz, piąty raz, dlatego to jest takie w pewnym sensie otwarte. Jak pytania, jak przeczenia, czyli w przypadku pytań nic się nie zmienia, czyli mamy dalej have, mamy dalej trzecią formę, czyli na przykład have I visited. W przypadku przeczeń to byłoby wtedy I have not visited, I haven't. Przechodząc do past perfect, widzimy, że have zamienia się na had, trzecia forma pozostaje dalej, pytania, przeczenia dalej, tak samo jak tutaj, czyli będzie had I left albo had you left, no i I had not left, albo she had not left. Tak jak widzimy tutaj dla trzeciej osoby have zamienia się na has, natomiast w pozostałych sytuacjach to się nie dzieje, czyli tutaj dla past perfect to pozostaje had i dla future to pozostaje have niezmiennie, prawda? Czyli to jest jakaś taka różnica, natomiast niewielka. W przypadku past perfect no widzimy, że zamiast have mamy had, ale dalej ta forma pozostaje taka sama, czyli been, czyli być w trzeciej formie i ing. Dla tych czasów te pytania, przeczenia wyglądają tak samo, czyli na przykład had they been studying albo they had not been studying. Czyli tutaj się nic nie zmienia. Dla czasów future, no to pamiętamy, will jest tym czymś, co jest charakterystyczne dla tych wszystkich czasów przyszłych. Dla czasów perfect charakterystyczne jest have, trzecia forma, natomiast dla continuous mamy być w trzeciej formie, ing, no ale jako że to jest future, to mamy will, a jako że jest perfect, to mamy have. Więc dodajemy sobie to wszystko razem do kupy, no i wychodzi nam coś takiego. Więc teraz przejdźmy już do praktycznych przykładów. No i okej, więc tutaj mamy tych sześć czasów, które sobie omówimy. Stwierdziłem, że najlepszym rozwiązaniem dla Was będzie zobrazowanie Wam, jak te zdania w języku polskim wyglądały dla tych czasów. No i tutaj zestawiłem je w takie pary, że jedna pierwsza para dla tej samej wędki, później dla drugiej wędki para i dla trzeciej wędki para. Natomiast odnośnie tego, to co dla Was jest istotne z tych opisów, bo same opisy to ja rozumiem, że teoria dla teorii nie ma sensu. Natomiast widzicie, to jest trwająca czynność, czyli czynność, czyli aktywność, czyli nacisk na aktywność. I to jest kluczowe dla tych czasów continuous. Więc tyle w tym zakresie.
Tutaj możecie sobie spojrzeć, jest pierwszych 10 zdań. To, co chciałbym zrobić, żebyście sobie zatrzymali w tym momencie to nagranie i spróbowali przetłumaczyć samodzielnie, tak jak umiecie. Jeśli czegoś nie będziecie wiedzieć, no to też dla Was jest jakaś informacja. Na końcu zobaczycie odpowiedzi do tego. Tych zdań czytać już nie będę, bo to no, nie ma większego znaczenia, po polsku mówić umiecie. Natomiast fajnie, jakbyście się z tym zmierzyli, z tym tłumaczeniem. Więc to jest pierwsza para. Tutaj jest druga. Natomiast to, co jest takie kluczowe, żeby podkreślić aktywność, to często używa się po prostu upływu czasu. No bo jeśli coś trwało przez jakiś tam czas, no to od razu informacja z tego płynąca jest, że no, był upływ czasu, czyli jakaś aktywność trwała. Natomiast tutaj, jak widzicie, nie ma czasu, jest nacisk na stan, czyli że na przykład ta książka została przeczytana, czyli ona przeczytała książkę. Oni już posprzątali. Nie sprzątali domu, tylko posprzątali. I tak dalej. Czyli to jest past perfect simple. Znowu zróbcie sobie, zatrzymajcie sobie, spróbujcie to przetłumaczyć i przejdziemy do ostatniej pary. No i tak jak widzicie, tutaj mamy to ostatnie zestawienie. Future Perfect Simple, Future Perfect Continuous. W obu, tak jak w tych pozostałych sytuacjach dla tych czasów continuous, nacisk jest na jakiś tam upływ czasu, czyli aktywność i tak dalej. Więc znowu sobie zatrzymajcie, spróbujcie przetłumaczyć. No i teraz przejdźmy do odpowiedzi i omówmy sobie, jak to gramatycznie wygląda. Czyli tak, dla tego czasu present perfect simple mamy have jako czasownik posiłkowy i trzecią formę czasownika. Dla he, she, it zmieniamy have na has. W takiej sytuacji pytanie do tego by brzmiało has she i trzecia forma, a tutaj byłoby have I i trzecia forma. Czyli czasownik zawsze w trzeciej formie, have albo has to w zależności od osoby. To zasadniczo tyle. I jeszcze może jedna informacja, czyli jak ten czas rozumieć. Czyli rozumiemy może pomiędzy tymi dwoma. Wiemy, że to jest taka wędka, czyli coś zaczęło się w przeszłości, trwa do teraźniejszości. Natomiast to, czym się odróżnia od past simple, bo to w tej takiej kategorii należałoby też o tym myśleć, to to, że ten czas ma jakąś konsekwencję w teraźniejszości, podczas gdy past simple nie ma. Czyli na przykład do tego pierwszego przykładu można byłoby użyć I found my keys, tylko to by wyglądało inaczej. Wyobraźmy sobie, że ja mam te klucze, ja spotykam kolegę i ja mu mówię też, o, I have found my keys, tak? I pokazuję mu te klucze. Natomiast gdyby on się nas spytał, czy znalazłeś na przykład wczoraj swoje klucze, to można mu odpowiedzieć I found my keys. No nie pokazujemy mu ich teraz, czyli to nie ma konsekwencji w teraźniejszości. Taka jest ca.
She has written a letter to her friend. Have you ever been to London? Tutaj pojawia się słówko yet. Jest ono jednym z tych słów kluczowych dla tego czasu. Ich listę też możecie zobaczyć na mojej stronie internetowej, no i link będzie w opisie tego filmu. No i already jest takim innym słowem. Teraz tak, przechodzimy do kolejnego, czyli znowu to jest ta sama wędka jak w tej sytuacji, natomiast to jest trochę inne rozumienie tego czasu, no bo tak jak powiedzieliśmy wcześniej, tutaj nacisk jest na aktywność. Czyli na przykład podkreślamy upływ czasu od jakiegoś momentu. It has been raining since the morning. Gramatycznie ten czas jest zbudowany w taki sposób, że znowu dla he, she, it mamy has, dla pozostałych osób mamy have. Jest dodatkowo czasownik posiłkowy być w trzeciej formie, no i później ing przy czasowniku. W takiej sytuacji pytanie by brzmiało has it been? Albo tutaj na przykład have I been, albo have you been. No i przeczenie po prostu dodajemy not do has, czyli she has not been studying. Czyli tutaj widzicie, nacisk jest właśnie na ten upływ czasu. Tutaj można byłoby użyć tego zwykłego present perfect, natomiast w ten sposób podkreślamy właśnie upływ czasu, to była aktywność, a nie ten rezultat, nie stan. Tutaj podobna sytuacja, no i tutaj podobna sytuacja. To to jest omówienie tej pierwszej wędki. Przejdźmy do kolejnej. W tym przypadku to jest ta wędka przeszła, czyli sytuacja, która zaczyna się przed przeszłością i trwa sobie do przyszłości. Tutaj jednym z takich wyrażeń no to jest by the time. Tutaj, jak zobaczycie sobie, jest before, znowu before i before. Czyli jak widzicie, to before jest dość często używane w tym czasie. Co jeszcze należy powiedzieć? On jest zbudowany tak, że mamy had jako czasownik posiłkowy, on jest w trzeciej formie i tutaj trzecią formę czasownika, czyli z had i left. Może się zdarzyć tak, że jeśli had spotkałoby czasownik had, to byłoby had had na przykład. Tak może zdanie wyglądać, to zawsze jak uczniowie pierwszy raz się z tym spotykają, to myślą sobie: ojejku, jak to? Jedno had użyją, no ale powinny być dwa. Czyli tutaj mamy coś takiego, tak, had read, had forgotten, had finished. I jeśli przyjrzeliście się temu, no to możecie sobie wyobrazić, jak będzie past perfect wyglądać. No bo skoro w present mamy had zamiast have albo has, no to pewnie będzie tak samo. Natomiast been i ing no to zastąpić nie możemy. Czyli ten czas wygląda tak, że mamy had, been i ing. I znowu no, tak samo należy to rozumieć jak tutaj, że po prostu nacisk jest na aktywność, na upływ czasu. No i jak widzicie, tutaj to samo się dzieje, mamy few hours, czyli to jest ten jakiś tam czas, for an hour, znowu jakiś tam czas, for half an hour, czyli tak widzicie, często jest to for jakiś tam Jakaś jednostka czasu, żeby znowu podkreślić tą aktywność. They had been talking since the morning before they made a decision. We had been living there for 5 years before we moved. Czyli to jest wytłumaczenie tej drugiej wędki, no i nasza ostatnia wędka, przyszła wędka. Jak ten czas wygląda? No to mamy will, bo will jest dla wszystkich czasów future, jest have, no bo have jest dla wszystkich czasów perfect, no i później simple to jest bez ing, a continuous będzie z ing. Znowu dla continuous musi być też czasownik być, prawda? No to możecie sobie wyobrazić teraz, że skoro future to jest will, no to tutaj będzie will. Skoro jest perfect, no to jest have. Skoro jest continuous, to będzie been. I skoro jest continuous, to też ing, prawda? Więc to jest jakby logika i należy się jej trzymać. Czyli tutaj mamy na przykład często do jakiego momentu, no bo trzeba pamiętać, że to jest czynność, która zaczyna się w teraźniejszości, trwa do jakiegoś czasu w przyszłości. No i tutaj widzicie, że do jutra skończę ten raport. I will have finished this report by tomorrow. They will have returned before school starts. Czyli ten start szkoły, no to jest jakaś taka sytuacja, do której to się wydarzy, prawda? Znowu ta wędka zaczyna się w teraźniejszości, trwa, to jest ten moment, a ta sytuacja się wydarzy do tego momentu. Tak należy to rozumieć. Kolejne, kolejne i kolejne. By the time. Jak widzicie, to jest kluczowe określenie dla tego czasu. No i ostatnie, future perfect. No to powiedzieliśmy sobie, że tak to powinno wyglądać. Czy tak wygląda? Mamy will, mamy have, mamy been i mamy ing. Ta sama wędka, tylko znowu nacisk jest na upływ czasu, czyli 5 lat, tutaj 10 months i tak dalej. No i cóż, to tyle w tym zakresie. Mam nadzieję, że teraz tych 6 czasów będzie dużo bardziej dla Was zrozumiałych. Jeśli chcielibyście trochę więcej poćwiczyć, no to zamieszczę jeszcze więcej zadań do rozwiązania w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że teraz będziecie mądrzejsi i to już nigdy nie będzie więcej dla Was jakąś przeszkodą. Tyle w tym materiale. Ej!